Wsiadacie, czujecie, że jest to B M W, czujecie, że macie dużą moc, e, i że można nim poszaleć. No wszystko się zgadza. Kurczę, taki idealny kompromis. Dobra cena, dobry silnik, dobre wyposażenie. dwieście dwadzieścia tysięcy. Nie będę oceniał, czy to jest dużo, czy mało, bo to jest zawsze relatywnie, ale odnosząc dzisiaj do rynku i do cen, to się wydaje, że jest całkiem dobrą ceną. No jeszcze gwarancja. Zwolnię trochę. Pokażę Wam przyspieszenie. Zobaczcie, mamy siedemdziesiąt, dajemy gaz i on idzie. Nagle jest od razu stuwa, włącza się ten dźwięk, jest całkiem przyjemnie. No jest jak to wyjście do tego pubu, w którym rzeczywiście wypijecie to jedno piwo. Ale nie będzie tego momentu po trzech. To jest pierwszy kieliszek wina, ten teoretycznie najlepszy, a jeżeli chcielibyście trochę więcej, no to tutaj tego nie ma. Ale jest kompromis, codzienność, racjonalność z lekkim szaleństwem. Bardzo dobry samochód, naprawdę.